Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niżby miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród i nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował otwarcie wśród Żydów, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasta zwanego Efraim i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawało się z tej okolicy do Jerozolimy, aby się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: jak wam się zdaje, czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, by można było go pojmać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Można powiedzieć, że sprawa Jezusa trwa nadal, bo to, że się kłócono w czasie, kiedy Pan Jezus żył, no to też normalne, bo przecież jedni uważali, że te znaki są prawdziwe, drudzy uważali, że to jest jakiś hokus pokus, inni myśleli jeszcze coś innego. I dzisiaj wydaje się, że po dwóch tysiącach lat właściwie mamy dokładnie tą samą sytuację. Wielu ludzi dokładnie tak samo traktuje Pana Jezusa, jak ówcześni ludzie. W jakim miejscu my jesteśmy? Przychodzimy do kościoła oczywiście z rozmaitymi intencjami. Ktoś przyszedł dlatego, że ktoś ze znajomych, ktoś przyszedł dlatego, że chce bardzo powierzyć Panu Bogu, podziękować, poprosić, et cetera.
I myślę, że każdy człowiek, który przychodzi właśnie do Jezusa, bo przecież nie do księdza i nie do kościoła, tylko przychodzi do Jezusa, musi sobie zadać pytanie, w jakiej sytuacji ja jestem? Jak ja traktuję Pana Jezusa? Kim On dla mnie jest? Bo jeżeli jest jakąś ideologią, no to rzeczywiście pomyliłem się. Jeśli jest kimś, kto tworzy pewien system ideologiczny bądź system wartości, no to też się pomyliliśmy. Kim jest Jezus Chrystus? Stał się człowiekiem, nie przestając być Bogiem. I umarł, zmartwychwstał i żyje. Gdzie żyje? W swoim słowie, Eucharystii. Gdzie żyje? W sakramentach świętych. I ten pierwszy sakrament, który nas wprowadza, to jest właśnie sakrament Chrztu Świętego. Dlaczego się tak dzieje, że po przyjęciu sakramentu Chrztu Świętego wielu ludzi po prostu gdzieś gubi to, co jest najistotniejsze? A przecież powinni znaleźć. Cały problem polega na tym, że otrzymujemy ten dar, łaskę od Pana Boga, bo każdy dar, także i wiary, otrzymujemy od Pana Boga, albo, albo go rozwijamy, bo dostajemy go w formie ziarenka, albo po prostu on jest, to ziarno jest. Bo Pan Bóg nie jest z tego gatunku człowieka, że daje i odbiera. Nie. Pan Bóg jak da, to koniec. Może płakać Bóg nad człowiekiem, ale nie weźmie mu tej miłości, którą mu ofiarował. I to jest najpiękniejsze, nie w naszej chrześcijańskiej religii. To jest najpiękniejsze w spotkaniu z Panem Jezusem. Bo jeśli będziemy przychodzić i będziemy traktować nasze przychodzenie do Kościoła, do wspólnoty wiary, na modlitwę, na zasadzie takiej, że przychodzimy do pewnej grupy ludzi, no to jeszcze raz powtarzam, mylimy się całkowicie. Albo przychodzimy dla Jezusa, który jest naszym Panem, Bogiem i Zbawicielem, albo dzieje się bardzo często to, co wielu ludzi praktykuje, można powiedzieć wierzący, niepraktykujący, wierzący, czy żyjący, nieoddychający. I taki bałagan się wtedy dzieje w, w życiu duchowym. I kiedy się to, że tak powiem, buduje na nowo? Wtedy, kiedy człowiek uwierzył, że to są słowa życia wiecznego, że wierzę w życie wieczne i wierzę, że to jest droga, sakramenty święte. I wtedy się porządkuje to życie. I wtedy człowiek ma cel i sens istnienia. A jak ma te dwie rzeczy, to nic i nikt go nie może zgubić na tym świecie.
Ostatnio coraz częściej niestety przychodzi coraz więcej ludzi, także szczególnie może nawet i mężczyzn, którzy gdzieś się pogubili i sami widzą, że nie jest dobrze, kiedy dbając o wszystko to, co jest na ziemi, zapominają o całej sferze życia duchowego. I czasami przypomina dopiero wykończenie w sferze psychicznej, dopiero przypomina o tym, że coś jest nie tak, jeśli człowiek tylko i wyłącznie będzie patrzył tutaj na ziemię. Dlatego też módlmy się o to, byśmy zawsze patrzyli naprawdę na Pana Jezusa, bo to On chce zgromadzić rozproszone dzieci Boże. On chce. On ma taką intencję. I pamiętajmy, że ta intencja u Pana Jezusa się nie zmieniła i nie zmieni. Dlaczego? Bo On kocha i kochać nie przestanie. To my możemy odejść, ale On nigdy. Dlatego też nie stawajmy po, po stronie arcykapłanów, faryzeuszów, ale postawmy się jednak w tym miejscu, gdzie On jest, czyli tam, gdzie przebywał ze swymi uczniami. A dzisiaj, tu i teraz na pewno przebywa, ponieważ mam nadzieję, że ja i ty, i każdy z nas chcemy być Jego uczniami. Uczniami. Nie tylko tymi, którzy się przyznają, że jesteśmy chrześcijanami. Warto o tym pamiętać.